To znaczy, że w lipcu banki zadały do B I K-u pytania o wartość kredytów hipotecznych o trzy przecinek dwa procent niższą niż w zeszłym roku. W takim, można powiedzieć, najbardziej pandemicznym, lockdownowym miesiącu kwietniu on spadł do poziomu minus dwadzieścia siedem procent. Czyli widzimy, że popyt się odbudowuje właśnie, czyli już mamy tylko kilkuprocentowo niższą wartość zapytań, jeżeli chodzi o rok poprzedni. No i widzimy tę stronę popytową, jak mówię, odbudowuje się. Natomiast nie widzimy tego jeszcze po stronie sprzedażowej. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na kilka czynników. Okres procesowania kredytu hipotecznego jest około dwa miesiące, czyli ten pozytywny odczyt popytowy z czerwca, bo w czerwcu też dość dobry był, w porównaniu oczywiście z kwietniem, i ten lipcowy będziemy widzieli w danych powiedzmy sierpniowo-wrześniowych. Powinniśmy widzieć. Natomiast nie widać, żeby banki tak chętnie udzielały kredytów hipotecznych. Dzisiaj spadek akcji kredytowej na poziomie kredytów hipotecznych, posłużę się najnowszymi danymi, bo mamy już newsletter, za moment będę pisał, a już mam nowe dane, więc mogę Państwu tylko zdradzić, że jeżeli chodzi o kredyty mieszkaniowe, to w ujęciu takim, można powiedzieć, narastającym, to jest o dziesięć procent mniej niż mieliśmy w sprzedaży w zeszłym roku pomiędzy styczniem a lipcem. Natomiast w ujęciu wartościowym to jest około cztery procent mniej udzielonych kredytów w okresie styczeń, lipiec. No trzeba pamiętać o tych dobrych miesiącach styczeń, luty.